Wczoraj całą Polskę obiegła niezwykle smutna wiadomość. Podczas prób do tegorocznego Radom Air Show doszło do tragicznego wypadku. W czwartek dwudziestego ósmego sierpnia w trakcie lotu szkoleniowego rozbił się myśliwiec F szesnaście z trzydziestej pierwszej Bazy Lotnictwa Taktycznego. Pilot maszyny, doświadczony wojskowy, major Maciej Slab Krakowian, zginął na miejscu. Informacja ta wstrząsnęła nie tylko środowiskiem lotniczym, ale i całym krajem. Major Krakowian był świetnie wyszkolonym pilotem, instruktorem i szefem szkolenia. Otrzymywał nagrody, był wzorem dla młodszych adeptów lotnictwa, a jego doświadczenie ceniono także na arenie międzynarodowej. Jego odejście to ogromna strata dla polskiego lotnictwa i wszystkich, którzy mieli okazję go znać. Wielki smutek ogarnął także rodzinę marszałka Sejmu, Szymona Hołowni i jego żonę Urszulę. To wydarzenie dotknęło ich szczególnie mocno. Urszula Hołownia jest bowiem absolwentką słynnej szkoły Orląt w Dęblinie i służy jako pilot myśliwca mig dwadzieścia dziewięć w dwudziestej trzeciej Bazie Lotnictwa Taktycznego w Mińsku Mazowieckim. Na co dzień doskonale rozumie realia tej służby, wymagającej ogromnego poświęcenia, pełnej ryzyka i odpowiedzialności. Nic dziwnego, że wieść o tej tragedii poruszyła ich do głębi. Nie ma słów, żeby wyrazić ból, szok i niezgodę. Wspaniały, świetnie wykształcony, nagradzany pilot, instruktor, szef szkolenia. Nie zostaniecie teraz sami. Wciąż nie możemy w to z ulą uwierzyć. Napisał na platformie X Szymon Hołownia, oddając hołd zmarłemu pilotowi i składając kondolencje jego rodzinie. Żałoba i cisza spadły także na całe środowisko wojskowe. Koledzy i przyjaciele majora Krakowiana podkreślają, że był człowiekiem pełnym pasji i oddania. Wspominają go jako osobę, która zawsze niosła pomoc i wspierała innych w trudnych chwilach. W związku z tym dramatycznym wydarzeniem organizatorzy zdecydowali o odwołaniu tegorocznego Radom Air Show. To impreza, która co dwa lata przyciąga dziesiątki tysięcy widzów z Polski i zagranicy, prezentując nie tylko spektakularne podniebne akrobacje, ale też najnowocześniejszy sprzęt wojskowy. Decyzja była bolesna, ale zrozumiała. Tegoroczna edycja zmieniła się w czas zadumy i pamięci o zmarłym pilocie. Ta tragedia przypomina nam, jak wielkim poświęceniem jest służba wojskowych pilotów. To ludzie, którzy każdego dnia ryzykują swoje życie, aby bronić naszego nieba i służyć ojczyźnie. Choć często podziwiamy ich spektakularne pokazy, warto pamiętać, że za nimi kryje się ciężka praca, ogromna odpowiedzialność i nieustanne ryzyko. Jeśli chcesz być na bieżąco z najważniejszymi wydarzeniami z kraju i ze świata, koniecznie zasubskrybuj nasz kanał i kliknij dzwonek.